Wyniki badań przeprowadzonych przez ośrodki badań nad nowotworami oraz Światową Fundację Badań nad Rakiem wykazują, że spożywanie odpowiedniej ilości warzyw i owoców jest bardzo istotne. Substancje w nich zawarte przyczyniają się do zmniejszenia ryzyka wystąpienia wielu chorób cywilizacyjnych i stanowią podstawę pierwotnej prewencji wielu typów nowotworów na równi z modyfikacją stylu życia. Ochrona genów przed uszkodzeniami prowadzącymi do mutacji, funkcja układu odpornościowego i prawidłowa praca narządów zależą również od wielu biologicznie aktywnych substancji. Szczególnie istotne są te substancje pochodzenia roślinnego, które wykazują działanie ochronne, antyoksydacyjne i przeciwnowotworowe. Międzynarodowe Towarzystwo Chemioprewencji ocenia, że istnieje około sześciuset substancji mogących mieć znaczenie prewencyjne. Opisano trzydzieści typów związków roślinnych o działaniu ochronnym we wczesnych etapach karcynogenezy. Aż dwie trzecie warzyw i owoców jadalnych w Europie zawiera substancje o działaniu antymutagennym. W tej grupie związków licznie reprezentowane są polifenole roślinne. Określamy tak związki, które mają w strukturze cząsteczki co najmniej dwie grupy fenolowe. Oczywiście tych grup może być wiele. Dalsze podziały na podstawie budowy chemicznej wyróżniają w tej grupie flawonoidy, łącząc pod tym szyldem wiele podgrup substancji, z których spora grupa to barwniki roślinne i związki biologicznie aktywne. W podgrupie flawonoidów, tak zwanych flawanoli, klasyfikowane są między innymi katechiny, obecne w zielonej herbacie i pestkach winogron. Katechiny są jakby jednostką. Po połączeniu kilku jednostek w całość powstają kolejne związki. Związki budowane przez dwie cząsteczki katechin noszą nazwę procjanidyn. Te procjanidyny można ekstrahować z pestek winogron. Sposób przeprowadzenia tego procesu rzutuje na stężenie procjanidyn w ostatecznym produkcie oraz ich aktywność biologiczną. Czerwone winogrona, a dokładnie ich skórki, są ponadto źródłem innego związku z grupy polifenoli, resweratrolu, definiowanego jako aromatyczna fitoaleksyna, związek zaliczany do stilbenów. Poszukiwanie jego źródeł w przyrodzie pozwoliło na stwierdzenie jego obecności już w siedemdziesięciu dwóch roślinach.